Panie Henryku, firma Yara od początku dbała o nawożenie, o prawidłowe odżywianie roślin w gospodarstwie pana Leszka Jakubiaka. Gdyby pan przypomniał nam, jakie produkty były tutaj stosowane i w jakich fazach powinny one być stosowane.
No więc po kolei. Po pierwsze analiza gleby, analiza wody. Myślę, że ta analiza wody jest nawet ważniejszą, bo tej wody przez cały cykl produkcyjny stosuje się bardzo dużo, dużo i w związku z tym warto wiedzieć, co w tej wodzie jest. I właśnie po przeanalizowaniu tych dwóch danych stwierdziliśmy, że bezwzględnie takim najlepszym rozwiązaniem będzie zastosowanie tutaj kristalonów Vega i Gena z aktywnym fosforem, ponieważ jest dużo wapnia w wodzie, ponieważ dużo jest wapnia w podłożu, w związku z tym fosfor mogłyby być problemy z optymalnym żywieniem fosforem. I ułożona została pożywka właśnie na bazie kristalonu Vega do wzrostu wegetatywnego z kalcinitem i siarczanem magnezu, bo akurat kristalony te dwa, Vega i Gena, nie zawierają magnezu, stąd też jest potrzeba, powiedzmy, stosowania tego magnezu w innych produktach. Tu akurat był siarczan magnezu zastosowany i dla wzrostu wegetatywnego ułożona pożywka, która właściwie miała na celu po pierwsze, tak jak już powiedziałem, optymalnie żywić, jeżeli szczególnie chodzi o fosfor. W pierwszym okresie, kiedy jest chłodno, kiedy są niskie temperatury, szczególnie temperatury poniżej 10 stopni, to praktycznie fosfor jest nieprzyswajalny. Fosfor dopiero w temperaturach powyżej 20 stopni jest dostępny dla roślin. A oprócz tego właśnie ta duża zawartość wapnia i w wodzie, i w podłożu też byłaby pewnym problemem, powiedzmy, w optymalnym żywieniu fosforem. Stąd też potrzeba tej formy polifosforanowej. W tych dwóch produktach, w krystalonie Vedze i Genie, jest 50% fosforu zawarta w postaci polifosforanów. I na samym początku jeszcze trzeba dodać, tu w tym gospodarstwie przez pierwsze 3 tygodnie, jak ruszyła fertygacja, zastosowany był do zakwaszania kwas fosforowy. Po 3 tygodniach przeszliśmy na kwas azotowy do zakwaszania. pH na kroplospuwie utrzymywany jest na poziomie 6,0 i to zarówno w pierwszym okresie tego wzrostu wegetatywnego, tak samo i w wzroście generatywnym i już do końca uprawy będzie na tym poziomie 6. Jeżeli chodzi o EC, to jest To są wartości od 1,5 do 3. Takie wartości EC pożywki stosujemy w tym gospodarstwie. W pierwszym okresie, w okresie wzrostu wegetatywnego, właściwie to EC było utrzymywane na niższym poziomie, około 2. I teraz muszę tutaj podkreślić, że współpraca z panem Leszkiem bardzo dobrze nam się układała, bo po prostu rozumiemy, co to znaczy pobudzanie do wzrostu generatywnego, co to znaczy pobudzanie do wzrostu wegetatywnego, czyli umiejętne stosowanie technik nawadniania może rośliny pobudzić we właściwym kierunku. W pierwszym okresie budowaliśmy liście i w związku z tym te działania były w kierunku wegetatywnym, czyli powiedzmy krótsze cykle, częściej, na niższym EC. Ale na początku kwitnienia, i to świetnie tutaj zaowocowało, kiedy trzeba było rośliny pobudzić do obfitego kwitnienia, zastosowaliśmy dłuższe cykle nawodnieniowe i oczywiście wyższe EC. W tej fazie pożywka generatywna na bazie Kristalonu Vega 12, 12, 36 plus mikroelementy, oczywiście kalcinit i siarczan magnezu też z uwagi na to, że tak jak wspomniałem, nie ma go w składzie Kristalon Gena również. I trzeba powiedzieć tak, umiejętne zastosowanie tych technik nawodnieniowych, dobre produkty gwarantujące nam optymalne żywienie, nawet w takich trochę niesprzyjających warunkach niskich temperatur, a także tej dużej zawartości wapnia w wodzie i w glebie, zaowocowały, jak widać, dobrym skutkiem i myślę, że jak popatrzymy w tej chwili na zawiązanie owoców, to ono jest rzeczywiście bardzo dobre. Ja bym teraz tu sugerował, żeby już może myśleć o tym, żeby troszeczkę obniżyć EC, żeby wpompować jak najwięcej składników pokarmowych w owoce przy niższym EC, częściej też nawadniać, może nie jedna dawka nawodnieniowa, tylko dwie dawki w ciągu dnia, tak żeby tą ilość owoców dopompować do odpowiedniej wielkości, no i w efekcie końcowym uzyskać duży, dobry plon. Rzeczywiście to gospodarstwo jest takim dobrym przykładem umiejętnego sterowania i klimatem, i technikami nawodnieniowymi. Także myślę, że czas tych od początku miesięcy nie został zmarnowany. Widać, że zanosi się naprawdę dobry, dobry plon.